To jest absolutny ratunek, jeśli cierpisz na bóle rwy kulszowej. To jest pas Otto i został on specjalnie zaprojektowany, aby łagodzić bóle pleców i rwy kulszowej. Muszę powiedzieć, że kiedy go wtedy założyłem, od razu poczułem ulgę w napięciach i natychmiast odzyskałem swoją swobodę. Ma tutaj te dwa paski. Za pomocą tych dwóch pasków natychmiast wywiera kompresję na plecy, obszar bioder, dolnej części pleców i nóg, co od razu przynosi ulgę w bólu. Te dwa paski również sprawiają, że staw krzyżowo-biodrowy zostaje ustabilizowany, co z kolei przyczynia się do złagodzenia bólu. To, co jest wspaniałe w tym pasie, to fakt, że jest on znacznie cieńszy niż tradycyjne ortezy na plecy, które zastępują mięśnie. I naprawdę jest też bardzo prosty w użyciu. Wystarczy założyć go na biodra, ustabilizować za pomocą tych dwóch pasków i już są Państwo gotowi do działania. Muszę naprawdę powiedzieć, że kiedy zacząłem go wtedy używać, od razu poczułem znacznie większą swobodę. Obecnie mogę też siedzieć znacznie, znacznie bardziej wyprostowany i prawie wcale nie potrzebuję już środków przeciwbólowych. Naprawdę jest świetny. Jestem naprawdę zachwycony i mogę go Wam szczerze polecić. Naprawdę przywrócił mi pełną kontrolę nad moim ciałem. Jestem za to bardzo wdzięczny.